Już. Siemaneczko ziomeczki, z tej strony Dominik. Dzisiaj jesteśmy na wakacjach. Tak, nareszcie odpoczynek. E... Dominik, co ty tu robisz? Też jesteś na wakacjach?
Przyszedłem cię odwiedzić.
Czemu jesteś taki niski?
Nie, nie, nie dam ci spokoju. Mam mleczko.
Czemu jesteś taki niski? Czemu jesteś taki niski?
Zmieniłem rolę swojego życia. Jestem od teraz kidem. Ale mogę być lifeguardem. I mogę mieć parasolkę.
Pomocy! Boże. Boże.
Fortnite! Mam parasolkę, zaraz zlecę z dużej wysokości, rozumiesz?
Pomocy!
Czemu ty jesteś taki niziutki?
O! Kaczuszka!
Przyszedłem cię odwiedzić na wakacjach. Nie zostawię cię.
Kaczuszka! Oj, dobry soczek.
Nigdy cię nie zostawię. Gdzie żeś poszedł?
Czekaj. Ej, jestem.
Ale bity. O, pisze, że jesteś D J-em.
O, nie jestem. Ej, tańczymy?
Uuu. Ale ja nie umiem tańczyć. Nie umiem.
<laughs> Ej, jaki jestem piękny.
Nie umiem, rozumiesz?
Ej, chodź zobaczyć, jak ja pływam.
Masz moje mleczko?
Nie.
Gdzie jesteś? Gdzie?
Tu, patrz, na zjeżdżalni tej fioletowej.
Gdzie?
Na fioletowej zjeżdżalni.
Jak ty na nią weszłeś?
Normalnie. Siema, tu jestem. Ej, za tobą, za tobą.
Ta zjeżdżalnia jest tak duża.
Patrz.
A dlaczego ta zjeżdżalnia jest taka duża?
Siema.
Przyszedłem z tobą na wakacje, ale nie, ale nie pisałem się na to, żeby woda w-, zlatywała poza zjeżdżalnią. Widzisz czerwoną zjeżdżalnię?
Ej, Orange Justice tańczę.
A ja umiem salto do tyłu i do przodu. I umiem zrobić nura. O! Zjeżdżam z fioletowej tej. Wow! Dobra, zjeżdżam za chwilę z... Dobra, zjeżdżam z fioletowej.
Nice. Ja sobie zakładam swojego peta.
Toniku. Skąd masz peta?
Normalnie kupiłem.
Jak zwykle.
Ja z niebieskiej zjeżdżam.
Dobra, pięćdziesiąt końców common egg. Ja mam sześćdziesiąt jeden, dobra, trzeba zarobić. Nie można być biednym, trzeba otworzyć uncommon egga.
<laughs>
Do tej wody. O, chillerka.
Chill bomba!
O. Gdzie jesteś, potworze?
Chill bomba. Nie, nie.
His name is the... Ja będę sobie siedział na foteliku. Nie mogę siedzieć. Let's go.
Zielone kąpielówki, to jest to.
Co my tu? Ja mam zielone kąpielówki.
Para z gapiaczu najgorszy, zielony jest najlepszy. Widzowie, piszcie team zielony w, na, w tym. A i możecie już pisać komentarze, bo to włączyłem opcję. Co tam masz? A?
Fajerwerki. Ło, fajerwerki poszły. Ło, co się stało? Jasno, Audi boli.
A i pokazać ci coś?
Ale jestem tuchetem, kupiłem je dwa razy.
Pokazać ci coś? Kula mięsna!
Czy ty znowu kupiłeś kulę mięsną?
Tak, i misia.
Pomocy.
I misia kupiłem.
Przy okazji wpadajcie na mój kanał.
No właśnie, to będzie też w opisie. Polak, gdzie jesteś?
Wspinam się na zjeżdżalnię czarną. O, spadam z niej. E, na zjeżdżalnię, no, jakąś dziwną. Kolorowo-czarną. Muszę zarobić, bo jestem biedny. O, dobra, kupuję sobie peta. No i co? Kupiłem i mnie nie.
Mm.
Eh. Aha, dobra, nie to jajko. Ok. U, otwieram jajko. Co się dzieje? Co to jest? Co to jest? O, common bear. Mam niedźwiadka. Narobiłem aż w gacie z wrażenia. Dobrze, że mam kąpielówki. O.
Niestety.
Dajesz mi coś?
Nie.
A te pety to są zepsute na tym trybie. Gdzie żeś polazł beze mnie?
No jestem w szopie. Jestem w szopie. Na disco jestem.
Ubraniami.
Na disco jestem.
Biegnę tam. Po zjeżdżalni, bo co mi się stanie?
Czyż nie jestem piękny?
Patrz, co ja umiem.
A patrz, co ja umiem.
Bum.
Mm.
Ale masz koszulkę. O nie. Uuu. Gdzieś to. Już te tańce? Tu, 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 tu.
Mm.
To ty mi robisz pomocy. Idę usiąść. <laughs> Widziałeś to?
Jestem anime dziewczyna.
Widzisz, co ja robię?
Nie. Gdzie jesteś?
Mm.
Patrz, patrz na moją twarzyczkę.
To jest mój sekret. Tak naprawdę jestem łysa.
Ja idę bombę gdzieś robić. Gdzie można bombę walić?
Jaką bombę?
No, na bombę można skoczyć, patrz. Bum. Dobra, tu grzybek. Eee, bum, na bombę. Zostaw tą piękną zjeżdżalnię, potworze.
Różowy! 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 O kurde, spadłem na sam dół prawie. No! Na dół zjeżdżaj.
A w prawdziwym życiu też tak spadasz?
<laughs> No tak, tak. Tak, no skaczę z pięćdziesiątego piętra.
Ok.
I za nóg jeszcze nie łamię. Ale wysoka to zjeżdżalnia.
Ok.
Też tak, tak robisz? Baloniki dla wszystkich widzów.
Wiesz, bo ja już czekam tutaj na ciebie jakieś dobre pięć minut.
<laughs> Gdzie?
Na tej wieży.
Co?
Tu.
Chcesz dostać kaczki?
Bo tam jest taki zielony przycisk, jak na niego staniesz, to ten. Yy... O nie! Nie!
A ja pontonem różowym sobie zjadę chyba, wiesz?
Jezus, jak to się szybko jedzie.
A ja jadę chyba różowym pontonem. O, o, o.
And his name is the...
Widziałeś jak ja ten?
Nie, nie widziałem. Jeszcze raz idę zjechać. Tylko teraz na pontonie.
Na pontonie jest fajnie.
Jest! Różowiutki pontonik. <laughs>
Ale to jest wysokie. Ale, ej, widzisz te, widzisz taką wieżyczkę?
trzysta sześćdziesiąt robię.
Ej, jestem na prawie, jestem na wyższym poziomie od ciebie. Ej, popatrz się do góry. Do góry się popatrz. Hej, tutaj, widzisz, tu siedzę. No.
Co?
Widzisz, jak to wysoko? Przytulisz mnie?
Na bombę!
<laughs> Ten co spadł.
Dobra. Robię teraz dive'a.
Karambol! Daj się słabszy.
Ja zrobię salto, ja zrobię...
Karambol!
Ty, ja zrobię salto do wody.
Ja zrobiłem przed chwilą.
Jeszcze do tyłu. Uuu.
Ej, wiesz gdzie jest? Ej, patrz teraz na tą ten wieżyczkę. Patera na to, pa. Na bombę! Pyk!
Bomba. Ty, ja tak zrobię dive'a.
Dobra, to będzie ko- Ej, to chyba będzie koniec tego odcinka, widzowie.
Spadnę na głowę.
Żegnajcie i do jutra.